Cześć! Dziś będę chciał zainstalować system M S DOS sześć kropka dwa dwa, a później siedem kropka jeden z płyty C D na komputerze, tak aby móc uruchamiać gry, które wymagają konkretnego rodzaju pamięci operacyjnej dla systemu DOS, czyli pamięci Expanded lub Extended. Będzie potrzebny Windows dziewięć osiem, tak aby załadować sterownik do napędu C D, później płyta z systemem DOS sześć kropka dwa dwa oraz dodatek, który po zainstalowaniu pozwoli uzyskać menu wyboru pamięci operacyjnej dla gier. Najpierw ustawię kolejność uruchamiania. Pierwszy będzie napęd C D, a drugi oczywiście dysk twardy. Wrzucam już do napędu płytę z Windowsem dziewięć osiem, tak aby załadować sterownik do napędu. Tutaj wybieram opcję numer dwa. Napęd jest pod literą D, więc przechodzę na napęd. Otwieram folder z Windowsem dziewięć osiem, wpisuję fdisk, aby założyć partycję DOS. Obsługa dużych dysków akceptuję na tak. Na dysku nie ma partycji, jak widać. Zakładam partycję pod numerem jeden i jeszcze raz wybieram jeden. W moim przypadku wybieram opcję na nie, tak aby ustawić sobie mniejszą partycję niż maksymalny rozmiar dysku, ponieważ DOS w wersji sześć widzi tylko partycję FAT szesnaście, a FAT szesnaście obsługuje maksymalnie dwa gigabajty, natomiast DOS w wersji siedem już widzi FAT trzydzieści dwa i można od razu użyć cztery gigabajty partycji. Teraz wybieram dwójkę, aby ustawić aktywną partycję. Partycja założona. Wychodzę klawiszem Escape i resetuję komputer, aby zmiany zostały wprowadzone. Jeszcze raz uruchamiam z płyty Windows dziewięć osiem, tak jak poprzednio. Znów otwieram folder Win dziewięć osiem, aby uruchomić formatowanie. Format C dwukropek. Nazwa partycji. Dysk gotowy do zainstalowania DOSa sześć kropka dwa dwa. Wrzucam płytę do napędu i resetuję. Sama instalacja jest prosta i bezproblemowa.
Jak widać, jest zainstalowany DOS w wersji sześć kropka dwa dwa. Teraz wkładam do napędu mój startowy dysk, tak aby dodać sobie usprawnione menu do wyboru pamięci, sterowników, myszy i napędu. Jednak DOS nie ma jeszcze swojego sterownika napędu, więc posłużę się znów Windowsem dziewięć osiem. Zamieniam płytę na mój startowy dysk dla DOSa i wpisuję install. Kopiowane są pliki sterowników, autoexec.bat i config sys oraz plik E M M trzy osiem sześć exe. Resetuję komputer. Mam teraz wybór, aby użyć pamięci Expanded wraz ze sterownikami lub pamięci Extended ze sterownikami lub pamięci konwencjonalnej oraz bez konkretnego sterownika. Po wpisaniu polecenia mem można sprawdzić, ile pamięci jest dostępnej. Jednak są gry, które wymagają przynajmniej osiem megabajtów wolnej pamięci i w przypadku DOSa sześć kropka dwa dwa ciężko uzyskać tyle pamięci po załadowaniu sterowników do karty dźwiękowej, więc z pomocą przychodzi DOS siedem kropka jeden, który widzi już znacznie więcej pamięci. Wrzucam płytę do napędu, wybieram jeden. Operując już myszką, klikam na Next. Informacja, że DOS siedem wspiera F A trzydzieści dwa, długie nazwy plików i więcej pamięci. Tutaj instalacja jest również dość prosta. Wybieram pełną instalację bez dodatków. Instalator wykrył, że mam już zainstalowany DOS sześć i pyta o upgrade do nowszej wersji lub wybór dwóch systemów przy bootowaniu. OK. Tutaj pytanie o logo startowe DOSa siedem, klikam na nie. Pytanie o utworzenie pliku bootlog, aby zapisać informacje o uruchamianiu i problemów z uruchamianiem systemu. Pytanie o użycie długich nazw. Rezygnuję z tego. Wybór korzystania z rodzaju pamięci. Skorzystam z dwóch rodzajów, aby mieć dostęp do dużo większej ilości. Tutaj pytanie, czy skorzystać z rozbudowanego sterownika napędów. Wybieram, aby skorzystać z obydwu jednocześnie. Tutaj znów pewne dodatki można wybrać, jednak rezygnuję z tego.
DOS siedem zainstalowany. Ponowne uruchomienie. Jest informacja o wersji. Teraz jak widać mam całkowitej pamięci ponad pięćset megabajtów, więc nie zabraknie do żadnej gry. To tyle w tym poradniku. Dzięki za uwagę.